Znajdujemy się na kempingu Łoś nad Zalewem Sulejowskim. Tutaj kilkanaście Kalifornii z całej Polski. Taki mały zlot, a jego jednym z pomysłodawców jest Michał Lębkowski z California Van. Witaj, Michale.
Witam Was.
Skąd taki pomysł?
Pomysł w sumie zrodził się spontanicznie, jak to często bywa. Jest to jeszcze jakaś nowinka, tak, jeżeli chodzi o, o auta tego typu w Polsce. Rzadko kiedy właściciele w ogóle tych aut mają okazję też się poznać ze sobą.
Użytkujecie podobne auto, to też macie podobne y, doświadczenia, podobne czasem też problemy, podobne patenty.
Tak, to jest w ogóle klucz całego programu. Nam przyświecał też taki, właśnie taka idea, żeby ludzie się wymieniali doświadczeniem, tak? Opowiadali sobie o, o, o swoich pomysłach na to, jak sobie różne też, a, <clears throat> że tak powiem, rzeczy zagospodarować w tym samochodzie, bo to trzeba podkreślić, że jednak auto nie jest typowym kamperem.
Czego się na przykład ty nauczyłeś na zlocie, albo jaką, jaki patent zaprezentowałeś innym?
No na przykład taka podstawowa rzecz, jeżeli chodzi na przykład o model Ocean, tak? On posiada zabudowę kuchenną. No i generalnie wielkie odkrycie, prawda, pojemniki materiałowe, które po prostu ani nie hałasują, są po prostu elastyczne, tak, zapewniają komfort ten akustyczny przede wszystkim podczas jazdy, no bo też trzeba pamiętać, że te autka, to jest też jakby ich ta różnica, a jednocześnie zaleta, że ma, mają po prostu możliwość roz, jednak takiej jazdy podobnej do aut osobowych, tak?
Tak.
Tak naprawdę na przykład w tym naszym modelu jest on wyposażony, prawda, w system, prawda, A C C do nawet dwustu dziesięciu kilometrów na godzinę, czyli teoretycznie, prawda, oczywiście przy zamkniętym dachu, <laughs> bo tak nie jeździmy.
Przy okazji zlotu właśnie Kalifornii, miłośników tak naprawdę Volkswagena Kalifornii, postanowiliśmy się wystawić samochodami, które mamy dostępne w sprzedaży. Auto jest czteroosobowe. Mamy do dyspozycji, kuchnia jest dwupalnikowa. Jeżeli chodzi o tutaj baterię, to też nie ma problemu, żeby z tym korzystać. Też jest dosyć sporo miejsca jak na taki samochód. Tak naprawdę wedle uznania można sobie ją wykorzystać, przesunąć.
I za pomocą materaca uzyskać łóżko do spania. Drugie łóżko na górze, więc tak naprawdę tą część możemy opuścić.
Drugi pojazd.
Drugi pojazd, e, trochę większy, więc dlatego też nazywa się Grand California. To jest akurat e, Grand California sześćset. Na wyposażeniu stolik. E, mamy dostępną też oczywiście lodówkę. I mamy dwupalnikową kuchnię. Zlewozmywak. Tu jest znacznie większa ilość szuflad, półek. Tutaj mamy normalną toaletę, prysznic, szafki. Dosyć pojemne. I powierzchnię spania, jaką mamy, to jest metr trzydzieści sześć na metr dziewięćdziesiąt trzy.
I tu drugie łóżko.
I tu mamy drugie łóżko, które jest wysuwane. Możemy też przedłużyć, przedłużyć tą e, strefę spania. Zaczepić.
Kemping Łoś nad Zalewem Sulejowskim. Jeden chyba z najmłodszych obecnie kempingów w Polsce, prawda?
Tak, yy, naszą bramę wjazdową otworzyliśmy dokładnie jedenastego czerwca.
I jaki mieliście pomysł na to miejsce?
Głównie rodziny z dziećmi. Głównie rodziny z dziećmi, żeby fajnie spędzić czas yy, w wakacje, ale nie tylko, bo postanowiliśmy nie zamykać kempingu na jesień i na zimę, tylko go ogrzać i... Mówię o barze teraz, o restauracji. Żeby go ogrzać, ocieplić wizerunek jakimiś skórami, podawać grzane wino, grzane piwo. Także takie, że takie miejsce. A w sezonie, no to co, rodziny z dziećmi, mamy duży plac zabaw, bliskość zalewu też, też jest atrakcją, bo raptem trzy minutki przez las i jest się na fajnej, szerokiej, piaszczystej plaży.
Mhm. A skąd ta nazwa?
Skąd nazwa? dwanaście lat mieszkaliśmy w Norwegii <laughs> i zawsze, zawsze kiedy wracaliśmy na, na wakacje, to, to tato mój mówił, że o, łosie norweskie wracają.